Był sobie płot. Po jednej stronie płotu stał dom, w którym mieszkała Ala. A po drugiej stronie płotu stał drugi dom, w którym mieszkał Wojtek. Ala z Wojtkiem zawsze grzecznie się razem bawili. Aż tu nagle, wczoraj, nic tego, nic owego, okropnie się pokłócili. Zabieram swoje lalki i gałganki, idę na swoje podwórko, powiedziała Ala. A idź, idź, krzyknął Wojtek. Wcale nie potrzebuję bawić się z tobą. Poza tym masz na nosie 3 piegi. Tak? A ty jesteś rozczochrany. Tak? A ty jesteś obrażalska. Tak? A ty jesteś złośnik. Tak? To ja ciebie narysuję, żebyś wiedziała, jak wyglądasz. Wojtek złapał kredę i narysował na płocie dziewczynkę. Miała nogi chude jak patyki, a na buzi małe piegi. Całą kredę zużył na wymalowanie tych piegów. Ledwie został mały okruszek na podpis: to jest Ala. Rysunek był bardzo koślawy, a podpis jeszcze bardziej. Taki jesteś? Zawołała Ala. To teraz ja ciebie narysuję. Złapała drugi kawałek kredy i narysowała na płocie chłopca. Włosy mu sterczały na wszystkie strony. Jedna skarpetka była podciągnięta, a druga opuszczona. W ogóle rysunek był bardzo brzydki i wcale do Wojtka niepodobny. Ale Ala podpisała: to jest Wojtek. Rzuciła kredę pod płot i poszła do domu. Wojtek też poszedł do domu. Nadeszła noc. Księżyc wyjrzał za chmurki, popatrzył na płot i aż się zatrząsł z oburzenia. To okropne, zawołał. Na to w ogóle nie można patrzeć. Fuj! Pewnie, że nie można, zaskrzypiał płot. Ale co mam zrobić? Przecież nie pójdę do rzeki, żeby się wykąpać. Płoty nie spacerują. Gdyby chmurka była taka uprzejma i pokropiła mnie deszczem, może by to się zmyło. Niestety, powiedziała chmurka, na dzisiaj deszczu w ogóle nie ma w planie. Nie zapowiadano ani w radiu, ani w telewizji. Bardzo mi przykro. I szybko odsunęła się w drugi koniec nieba, żeby nie widzieć okropnego malowidła na płocie.
Ładna historia, ani kropli wody, lamentował płot. Czyżbym musiał już zawsze być taki obsmarowany? Jakie brzydkie te rysunki i jakie niegrzeczne! A ja? Zaszumiał nagle krzak bzu. Może ja się przydam? Pochylił nad płotem swoje gałązki, wilgotne od rosy, szemrząc. Gdyby wiatr trochę pomógł, ależ bardzo chętnie, zaszumiał wiatr i rozhuśtał gałązki bzu. A gałązki pac, pac po kredowych malowidłach zmyły wszystkie piegi i rozczochrane włosy i krzywe skarpetki i nogi jak patyki. Jeszcze, jeszcze, skrzypiał płot. Jeszcze zostało sporo do zmycia. Ale na próżno wiatr wiał, a bez machał gałązkami. Po prostu zabrakło rosy. Nic więcej już nie dało się zmyć. No i co? Krzyknął płot. Teraz jest jeszcze gorzej niż było. I aż zachwiał się cały. Taki był zły. Przestaniesz się chwiać? Zamiauczał kot, który siedział na płocie. Na drugi raz uprzedź. Przecież mógłbym spaść i krzywdę sobie zrobić. Sam trząsłbyś się ze złości, gdyby na tobie wymalowali takie koślawe bohomazy, skrzypnął płot. W dodatku bez próbował je zmyć i teraz z rysunków zostały tylko kawałki. Sam zobacz, okropność! Kot zeskoczył z płotu i przyjrzał się rysunkom. Nie jest tak źle, powiedział. Tylko trzeba tu i ówdzie trochę poprawić. Złapał kawałek kredy pozostawionej pod płotem przez Alę i zabrał się do roboty. Dziewczynce domalował uśmiechniętą buzię, a chłopcu pięknie uczesał czuprynkę. A obojgu narysował nogi w białych skarpetkach. I to ładne, proste nogi, nie żadne chude patyki. A że jeszcze zostało mu trochę kredy, dopisał coś pod spodem.
No i co? Zamiauczał. Lepiej? O wiele lepiej, powiedział płot. Bardzo dobrze, pochwalił krzak bzu. Po prostu znakomicie, zawołał księżyc. Cudownie, będę na to patrzył przez całą noc. Rano Ala wstała i pobiegła na podwórko. Wojtek też wstał i też pobiegł na podwórko. Patrzą i oczom nie wierzą. Na płocie, zamiast brzydkich i koślawych wczorajszych rysunków, piękne portrety z uśmiechniętymi buziami. I nawet podpisane. To jest Ala, to jest Wojtek, zawsze grzecznie się bawimy. Ala pomyślała, to na pewno zrobił Wojtek. Bardzo się cieszę, że już się nie gniewa. A Wojtek pomyślał, to na pewno zrobiła Ala. Cieszę się, bo byłoby mi smutno bawić się samemu. I dzieci zaczęły się wspólnie bawić. A płot tak się ucieszył, że aż się zatrząsł z uciechy. Przestań się trząść, powiedział kot, bo spadnę i się nie wyśpię. A okropnie jestem senny. Miałem bardzo pracowitą noc.